Cześć, witaj na kolejnym mikrowebinarze dla użytkowników aplikacji Ask Mentor, tym razem strefa menedżera i temat delegowania zadań. Aplikacja Ask Mentor umożliwia rozwój firmy i pracowników poprzez systematyczne szkolenia, mikroszkolenia, poprzez codzienne dawki wiedzy, które przychodzą w aplikacji w ramach powiadomień i poprzez możliwość wewnętrznej komunikacji w czat, poprzez czat, a także szkolenia mikrolearningowe i wyzwania, które w aplikacji są organizowane. A tymczasem przechodzę do tematu delegowania. To trzeci obszar, który omawiamy w ramach tematycznych miesięcy w aplikacji. Pierwszy dotyczył roli kompetencji menedżera, drugi koła zlecania zadań, czyli przyjrzeli, przyglądaliśmy się temu, jak to wygląda z lotu ptaka i jak zlecać zadania, jak nimi zarządzać. A dzisiaj już schodzimy na poziom szczegółów, czyli poziom delegowania. W kolejnych miesiącach będziemy omawiać kolejny obszar, który macie tutaj wymieniony na slajdzie i zobaczcie, co będzie dalej działo się w aplikacji. A tymczasem przypominam obrazek, który metaforycznie ujmuje rolę menedżera i delegowanie, czyli kompetencja, którą zajmiemy się dzisiaj, to jest element budowania e, zaangażowania. Na temat roli kompetencji lidera nagrałem jeden odcinek. Zapraszam do tego, żeby zajrzeć, zobaczyć sobie, posłuchać, bo rolę omawiam dogłębnie na jednym z filmów. Znajdziecie go w, w, w playliście Skuteczny Menedżer. No i żeby tak umiejscowić jeszcze tą prawą dłoń dotyczącą budowania zaangażowania, no to ten proces zlecania zadań to jest delegowanie, monitorowanie, wspieranie, korygowanie i motywowanie pracownika po wykonaniu zadania. Dzisiaj ten pierwszy element, delegowanie, i w tym miesiącu będziemy tylko tym delegowaniem się zajmować. To, co dzisiaj omawiam, jest zainspirowane taką checklistą Delegation Tools, którą umieściłem w książce Checklista dla Biznesu. Zapraszam, zajrzyjcie sobie do naszego sklepu, link w opisie, tam tą książkę możecie znaleźć. Tam znajduje się tam prawie sto checklist, które dotyczą właśnie sprzedaży, zarządzania i rozwoju firmy. Ale przechodzę już do tematu związanego z delegowaniem zadań. Po pierwsze, kiedy delegujemy zadanie lub obszar, musimy wybrać odpowiednią osobę, która będzie tym zadaniem zarządzać. Znaczy ta osoba musi mieć odpowiednie umiejętności, odpowiednie kompetencje, które są niezbędne do tego, żeby podjąć się danego zadania. Tutaj warto sięgnąć do stylów zarządzania według Blancharda. Nagrałem o tym specjalnie film. Zapraszam do tego, żeby, żeby, żeby go sobie obejrzeć, ale tutaj tylko wspomnę, że, że poziom rozwoju pracownika określamy poprzez jego motywację i poprzez jego umiejętności, kompetencje. I są cztery poziomy delegowania zadań: instruktażowy, konsultacyjny, wspierający i delegujący. I tutaj musimy w zależności od rodzaju zadania, wagi tego zadania, musimy dobrać odpowiedni styl delegowania tego, tego zadania. Ale warto też wziąć pod uwagę, to też jest powiązane z tym, jaki mamy dostępny czas na wykonanie zadania. Jeżeli mamy mało czasu, no to musimy to zadanie delegować osobie, która będzie kompetentna przynajmniej na poziomie takim mm, wspierającym, tak, albo delegującym, żeby to zadanie wykonała jak najlepiej. Natomiast jeżeli chcemy, żeby pracownik się nauczył na tym zadaniu czegoś nowego, no to musimy mieć odpowiednią większą ilość czasu na wykonanie tego zadania, więc to jest bardzo ważny aspekt. Ale musimy też wziąć pod uwagę obciążenie pracownika. Niestety mamy bardzo często tendencję do tego, żeby tych najbardziej rozwiniętych pracowników pod względem umiejętności, kompetencji, mamy tendencję do tego, żeby ich obciążać i dawać im zbyt wiele zadań, co może powodować ich przeciążenie, frustrację, więc to musimy wziąć pod uwagę, żeby nie przesadzić albo zabrać im coś, co mogą zrobić inni pracownicy w zespole, stworzyć takie warunki, żeby rzeczywiście mógł to zadanie wykonać. I teraz bardzo ważny aspekt to jest to, żeby określić, czego dokładnie oczekujesz, co jest celem, co jest efektem, co tak naprawdę pracownik ma osiągnąć. Musisz usiąść, przemyśleć, co tak naprawdę chcesz, aby zostało zrobione. Jeżeli to jest prosta rzecz, to spoko, no nie ma, nie ma problemu. Wystarczy co, kto i na kiedy ma zrobić. Natomiast jeżeli jest to zadanie bardziej złożone, bardziej wyrafinowane, może nowe całkowicie, może też tego jeszcze nie zgłębiłeś tematu, więc wtedy musisz dobrze usiąść i zweryfikować swoje oczekiwania, określić je. No i tutaj checklista SMART, moja ulubiona checklista, to ta metoda, która może Ci pomóc. Czyli określam, co konkretnie ma być zrobione, muszę określić, po czym poznam, czyli określić wskaźniki, po których określę, że to zadanie zostało zrobione. To zadanie powinno być motywujące, ambitne, musi być ciekawe, znaczy dobrze, żeby było ciekawe dla osoby, której zlecam. Musi być realistyczne do wykonania. Jeżeli ja deleguję zadanie, które jest realistyczne do wykonania, to ja będę, to pracownik będzie bardziej zmotywowany, żeby je wykonać. No i oczywiście musi być też zakotwiczone w czasie, czyli muszę określić, do kiedy dane zadanie ma być zrealizowane. Ale oczywiście to nie koniec, bo muszę też określić wspólnie z pracownikiem, do, jaki zakres odpowiedzialności on bierze za zadanie, jakie wsparcie może utrzymać, co ja jako menedżer będę też w tym związku z tym zadaniem robił, ewentualnie kto jeszcze jest zaangażowany w wykonanie tego zadania. No, często jest tak, że jedno zadanie nie jest tylko w gestii jednej osoby. Często jest to zadanie, które jest złożone i musimy określić, gdzie szukać wsparcia, kto może pomóc, kto też bierze udział w samym tym procesie, w którym to zadanie jest związane. Więc jeżeli określimy dobrze, za co dana osoba jest odpowiedzialna w danym obszarze, będzie miała tej, tego poczucia pewności, że wie, co ma być zrobi-, że za co odpowiada, co ma być zrobione i gdzie może szukać wsparcia. Jeżeli jest to zadanie, za które pracownik jest odpowiedzialny od A do Z, a w ramach wykonywania tego zadania niezbędne jest podejmowanie jakichś decyzji, czy to finansowych, czy to strategicznych, to trzeba pracownikowi dać pełnomocnictwo, kiedy on może wykonać to zadanie, kiedy może podejmować decyzję w pełni, a kiedy musi się skonsultować. Żeby to wszystko było możliwe, musimy jak najbardziej zaangażować pracownika w proces delegowania zadania. Musimy tego smarta wspólnie przejść i urealnić wykonanie tego zadania, rozłożyć je na kroki, na procesy, na sposób monitorowania tego zadania, żeby rzeczywiście ono mogło być wykonane optymalnie, żeby było wykonane z sukcesem, bo jeżeli jakby narzucę pracownikowi sposób wykonania tego zadania od A do Z, nie będzie mógł dodać nic od siebie, no to może nie będzie to zadanie optymalnie wykonane, a może też pracownik będzie miał inną perspektywę, ciekawszą. I oczywiście im bardziej kompetentny pracownik, im wyższy poziom jego rozwoju, no tym jego zaangażowanie większe. Ale to nie oznacza, że jeżeli mamy pracownika na poziomie instruktażowym albo treningowym, konsultacyjnym, to nie oznacza, że nie możemy go też w proces zaangażować. Generalnie musimy dobrze się zakontraktować, upewnić się, że dobrze się rozumiemy, żeby było dokładnie zrozumiane przez pracownika. Jeżeli by nie było tam przestrzeni na popełnianie błędów, na niedomówienia, nie, nie, niepewność, tak? Nie, brak poczucia sprawstwa, brak poczucia odpowiedzialności. To wszystko trzeba tutaj uwzględnić. Ważne jest to, żeby już z góry określić proces komunikowania się w procesie realizacji zadania. Jakie będą checkpointy, jakie będą raporty, jak będziemy monitorować to zadanie, kiedy będziemy się spotykać i tak dalej. To oczywiście mówię o zadaniach, które są zadaniami większymi, złożonymi, ale nawet jeżeli mówimy o jakichś takich prostszych zadaniach, to też możemy się umówić na jakieś e, takie bullet pointy, gdzie możemy się spotkać, omówić sobie stan wykonania zadania. To jest też miejsce na to, żeby omawiać, jak możemy jako menedżerowie pomóc pracownikom, jakiego wsparcia potrzebują, czy po prostu, czy może zmienić zakres wykonywanego zadania, bo okazuje się, że po drodze pojawiły się jakieś przeszkody, trudności i musimy przeformułować zgodnie ze smartem to, co będzie tak naprawdę zrobione. Więc delegowanie to proces złożony, wieloaspektowy. Jeżeli dobrze się do niego przygotujemy i dobrze przekażemy je pracownikowi, współpracownikowi, czy w ogóle zespołowi, tym większa szansa na to, że cel będzie dowieziony w takiej formule, w takiej formie, jak sobie tego życzymy. Wszystkie te obszary, o których mówiłem, są bardziej rozbudowane w aplikacji, są dobrze, są opisane, są do, do, dookreślone konkretne techniki, które pomagają delegować zadania. Więc zapraszam Cię do tego, żeby zapisać się na bezpłatny trial, w ramach którego będziesz mógł, mogła zobaczyć, jak to wygląda od środka. Będziecie mogli brać udział w wyzwaniach, które aktualnie w aplikacji są prowadzone. Zapraszam, Maciej Sasin, Ask Mentor.